Siemaneczko widzowie, z tej strony Melonek. Dzisiaj nagrywam sobie odcinek z drugi, drugi odcinek z Sonic Speed Simulator. Dzisiaj naszym celem będzie bicie pięciu tysięcy siły i na, może nawet troszkę więcej. I w sumie to tyle. Zostawcie lajka, suba, a my lecimy już z filmem. Dobra. Tak, <laughs> X D. Mm. Idziemy. Nasz, wiem, co znaczy będzie dzisiejszym celem. Jeżeli to mi się uda, to to, to zadanie udaję za, uznaję za zaliczone. Moim celem dzisiaj będzie zdobyć Sonika. Samego skina Sonika. Jeżeli to mi się nie uda, to to, to po prostu nie wiem, co ja mam zrobić. Ja muszę wbić po prostu więcej si-, siły, znaczy szybkości. Ech, dobra, muszę się rozpędzić. Da, jakoś się da, da, roz... No co, dlaczego ja nie mogę tam przejść? Co jest? Ej, bez kitu. Nie mogę tam przejść. Jak to w ogóle wygląda? jedenaście rebirthów typa. Wiem, może wyjść, wezmę udział w wyścigu. Sonic tu jest. Knuckles nawet tu jest. Nawet tu jest Knuckles. Niedługo, w sumie możemy sobie zaraz otworzyć jednego cza. Chao, może nam w sumie wypaść zaraz. <clears throat> No chyba, no jestem za wolny. Dobra. X P. Ta, o, level up, level up. Dojdę. Nie, dojdź, dojdź, co, zakończ to. Zakończ, nie! Nie zakończyłem tego wyścigu, no. Dziwne w sumie to trochę było. Czy to jest Chao Egg? Jakiś słaby ten Chao Egg. Bo on tylko trzysta, to idziemy do lepszego. Go, Chao Trails. Za sześćset to też słabsze. Chao plus Trails, co ja gadam. Oj, trafiłem na to! Ej, jestem dobry w tę grę już. Chao i Trails jest tysiąc. I otwieramy. Co nam wydropi? Purple Chao. O, ten za dziesięć procent nam wypadł. To można powiedzieć, że to jest najlepszy Chao w tym. Equip. Equip, dobra. I mam te dwa Chao. Dobra. Dobra, biegnę. Kozacko w sumie. Wypadł nam najlepszy Chao. Jakoś nie była to super moja reakcja, ale no... Nie gram w tę grę często jakby. O! Skończyłem! Ej, zrobiłem to! To już jak to już ja potrafię to zrobić. Green Hills. Idziemy zrobić to Green Hills dwa.
Y. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Dobra, zrobiłem to, odbiorę sobie to jeszcze te tysiąc, tysiąc tych i zaraz sobie pójdziemy, zaraz sobie pójdziemy, to odblokujemy znowu. Poczekajcie, ja sprawdzę, czy to jest nawet tak zepsute, czy można to po prostu ten, można tak robić cały czas. W sensie ja nie gram w, w tę grę długo, długo, bo dwa dni, ja już mam trzy tysiące siły, bo to jest bardzo łatwe. Y, y, za pięć godzin można, to nie. Bum, bum. O! Nie! Kna Ej, Sonic Knuckles i Tails. Idealnie tak razem w momencie takim dobrym. Da, teleportuję się i idziemy odblokować sobie tego. Mm, no wiecie. To tego czoło. Y, szukamy. World drugi. Lost Valley. To jest World drugi, a to jest World pierwszy w takim razie. Ja się muszę rozpędzić bardzo. I czy zrobię to? Odpowiedź brzmi? Nie. Ale jestem już blisko, aby to przejść. No i idziemy teraz do tego. Bo to jest jak na razie nasz ten. Chociaż może poszukajmy sobie... Poszukajmy, może będzie jakieś lepsze miejsce do ulepszenia Chao. O, mam w ogóle do odebrania jedną tą. Jedną. Successful. Co dropnę? Dobra, ringsy dropłem. Okej, jest ok. Jest dwa. No dwa mnie stać w ogóle. Dwa. Ringsy są mi teraz najbardziej potrzebne, bo chcę sobie pootwierać. Nie, nie chcę teraz brać udziału w wyścigu. Niestety. Sonic dwa. Idę. Dobra, otworzę sobie te dwie te. Dwa te. O, już mam cztery miliony. cztery, e, Boże, e, mam cztery tysiące stepów. Dobra, otwórzę sobie. Dawajcie Chao. Albo a może by te, mogą być teraz traile. To mi się tak automatycznie zakłada? Nie, a myślałem, że mi się automatycznie to zakłada. Otwieram kolejny. I co mi wypadnie? White Chao. Za dwadzieścia pięć procent, czyli naj, taki naj, najgorszy, ale nie będę narzekał. Equip. Można maksymalnie dwadzieścia. Ej, jest dobre to. A nie, że mogę dwa, mam dwa na dwadzieścia, że. No, mam już tyle Chao. Już jestem teraz bardzo, jestem dosyć szybki. Moim challenge'em jest zdobyć... Ta seria trwa, dopóki nie zdobędę wszystkich postaci. Naszym zadaniem jest zdobyć Knucklesa. To jest nasze zadanie. Purple Chao jest na drugim levelu już.
Doskoczę, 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 doskoczyłem. Tak, ja wcześniej nie potrafiłem. Nie da się. Może nie Sonic dzisiaj, a może kiedy indziej. Bo jak na razie widać, że mi nie idzie zdobycie tego. Muszę to pozdobywać szybko. Muszę być, być naprawdę szybki, bo... No, tu skoczę! Da. To zbija mi się szybciej. Muszę poczekać parę sekund, aż mi się to pobija. Mm. tysiąc pięćset expa, ej, to mogę, to mogę tam teoretycznie doskoczyć? Tak sam. I? Zaliczyło mi. Dobra, let's go. Zaliczyło mi to. Który mam level dopiero? dwudziesty szósty, ej, to, to, to oby to jest od tego, do trzydziestego piątego, to możemy sobie to oby dzisiaj przejść. Jak nam dobrze pójdzie w, zbija, w wbijaniu expa, to, to pójdzie nam to ok. Co to? Nie! To muszę się rozpędzić i może... Teraz wracamy i jedziemy. Jak się rozpędzę, to skaczę od razu na to. Gdzieś za Sonika może. Ej. O! Nie! Czemu jadę w tą stronę? Nie! Nie! A, to w tą, to wystarczy S, to się S klika, to jest takie... Yy, yy, okej. O, to tak można robić. Nie, nie, nie. O, to tak można robić też. Albo tak? Nie! Kliknąłem dwa razy spację, spadłem. Kurde. I zostało mi trzysta tylko. O, tam jest w ogóle ma machina do robienia czao. Tylko jak się tam dostać? O, tu jest jakiś chyba. Tak, tak, no nie. Hmm. Dobra, muszę... Naszym challenge'em jest być dzisiaj ten... Dobra, ten dwudziesty level, ten trzydziesty piąty level. Hmm. To jest maszyna do robienia czao, więc ja tam muszę się jakoś dostać. dwudziesty dziewiąty mam już level. Postaramy się zrobić rebirthy. Naszym celem jest zdobyć też jedenaście rebirthów. Albo może nawet więcej.
No i teraz jest, jak ja mam to zrobić? Powiedzcie mi, widzowie, jak ja mam to zrobić? Ludzie to już Sonika mają, ja muszę to obczaić. Na YouTube sobie potem obejrzymy i jutro wpadnie odcinek z tych. Jutro wpadnie odcinek zrobienia tego. Bo dzisiaj nie, nie chcę za bardzo robić odcinka. Po prostu. Jak ja mam tam się rozpędzić? Tam, tam można ten, jakby u White Chow na piąty levelu już mam go. Daję, daję sześć tysięcy expo teraz muszę zebrać. Tam rozpędzę się i dokończę to. Mm. Dobra. Mm. Tu, dobra, teraz zbieramy, zbieramy. Tysiąc tych, dobra. Mam już tysiąc sto tych, tysiąc sto. Co to jest? Dobra. O, o, i teraz sobie pójdę, to zdobędę. To mamy zaraz już dwudziesty czwarty. I teraz już go mamy. Prawie. Mm. Da, mamy. Mogę już sobie pójść odblokować tego. Mm. pięć tysięcy siedemset cepów, da. Gdzie ten, gdzie ten e, obbi trzeci? Gdzie to trzeci obbi? Muszę poszukać tego trzeciego obby. Jest, obby trzy. Mogę do tego już przejść. Da, travel. O, jestem. Dobra, S, to już na łatwiej. Ło, nie. O, o, co tak miało być? Nie, nie, nie! Dlaczego? Da, otworzę sobie jedno. Dawajcie, dajcie mi ten y, ringi X P, ale X P, X P też może być. Nie będę narzekał na X P na to. To się codziennie resetuje. Ja, moim challenge'em jest bić to. Może kiedyś na li-, może na live to zrobimy. Który będzie trwał dwie godziny, może na live to zrobimy kiedyś. O, o, teraz mi przestało takie lagować nagle. Dobra, boom. Troszkę lagować mi przestało. Nie, nie doskoczę. Albo doskoczę. Hmm, ja, co, co, co? O, tutaj to jest.
Dobra. E, co ja miałem zrobić? Aha, miałem na drzewo chyba wejść, ale to jest popsute. Dobra, zrobię to. Ło! Oho! Aha. Dobra. Nie! Nie. Dobra. Nie! Nie! Dobra. Ostatnia próba. Bo nie chce mi się tego robić. Jestem już zmęczony robieniem tego. Robię to już bardzo du- duży raz. Nie! O, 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 o! Nie! O! Nie, nie, nie. O! O! I tutaj się zatrzymałem, bo nie wiem, co tu mam dokładnie zrobić. Aha, chyba ja muszę tam tak doskoczyć. To nie, tutaj to ja jestem jeszcze za słaby na to obby. Może sobie wbijemy i sobie tą, tutaj w następnym odcinku pójdziemy. Dobra. Teleportuję się do Green Hills. Ech, muszę iść poszukać. O, jest, jest, jest. trzydzieści pięć. Nie! World drugi? Mogę pójść do World drugiego? Mogę chyba. Mogę. Mogę. Tak, mogę chyba. Mogę. Mogę. Dobra, mogę być w Worldzie drugim. Wow, co to jest? Co to jest? Aha, bo ja muszę obby przejść. To już wiem. Ui, ui, dobra, to sobie to. Przechodzę. Dobra, Lost Valley. Przechodzę się do Lost Valley. Ile tu kosztuje jedno? Cztery tysiące. Tu kosztuje. Dobra, nie wiem szczerze. Jak? Dlaczego to tak dużo kosztuje? Czemu to jest takie drogie? dwa tysiące sto expa. Wow. Muszę mieć jednego rebirfa. O. Dobra. Ile mi... Ringsy. Dobra, ringsy mam, dobra. Teraz najważniejszą rzeczą, jaką chcę zbierać, to ringsy. Koniecznie ringsy. <gasps> Nie! Myślałem, że jestem już dobry i mogę to przejść wszystko, ale nie mogłem. Tak dwa na dziesięć to przeszedłem.
Dobra, idę, idę, biegnę, rozpędzam się. Dobra, tak, tak, tak! Nie wiem, po co drebusie! Nawet nie wiem, gdzie się robi rebirfa, ale nie będzie. To się robiło gdzieś chyba. O, Redeem Codes, nie, piszę Sonic. Redeem Filet, myślałem, że to jest, myślałem, że to jest jakiś kod. O, Rebirth. Le pięćdziesiąt, od pięćdziesiątego levela jest jeden Rebirth. Jest Rebirth dopiero od pięćdziesiątego poziomu. Mm. Dobra, to jest naprawdę ciężkie do przejścia, ale jakoś muszę to przejść. No nie powiem, muszę, muszę, coś się muszę zrobić, sobie odblokować dzisiaj, na pewno muszę odblokować sobie dzisiaj właśnie jed-, jedno to jajko. Oj, dobra. Mm. No elo! Mm. Mm. Aha, tu jest ten, bo ja się nieco znam na Sonicu i to jest chyba robot Eggmana. Coś takiego chyba. Dobra. Idziemy. siedem, siedem, teraz osiem tysięcy mamy tych stepów. osiem tysięcy stepów, nie pomyliłem się. Szybkości. Dobra, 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 dobra. czterdzieści jeden, Boże. Jestem już bardzo... Nie, nie. Mm. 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 Muszę na, na pewno dzisiaj, wiem, odcinek się skończy, jak o-, odblokuję jedno to, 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 wiecie, to, to czoło egg. Mm. Ja jestem bardziej rozpędzony. Tu mi się tak wbija? Ej, to jest dobre. Szczerze, ta kraina jest okej. Dobra. O! Aha. Da. Robisz to, robisz to. Jedziesz. Ui! To jest dwa, to jest dwadzieścia dwa. Nawet nie dotykam tego, bo jestem po prostu ślepy. O, dobra, zaraz to otworzymy, zaraz to otworzymy. Co? Jo. O, to będzie dobre. Dobra, czterysta sześćdziesiąt, jeszcze sześćset muszę uzbierać. Boże, to nie tak dużo, proszę.
Chao tre-, plus Trails. Boże, jak mi by wypadł Trails, to ja bym był załamany. Szczerze. Bardzo byłbym załamany. Chociaż Trails mógłby być też fajny, ale i tak byłbym załamany. Bo wolałbym bardziej Chao. O! Tutaj, tu, ile tego tu jest? To ja już to mam, ja już to mam. Mam to. Dobra, widzę, mam to. E, mam to. Idę to odblokować. Dobra, idę to kupić. Albo wbijmy najpierw dziesięć tysięcy siły. dziesięć tysięcy wbijmy. To będzie chwilka dosłownie. Taka. dwa tysiące expa, dobra. Biorę to. Da, zaraz, a, mamy dziesięć tysięcy. Dobra. Na początku trzy, a teraz wbiłem już dziesięć. To jest mega łatwe wbicie tego. Dla Chao plus Trails. Odblokowywuję to. Dawajcie, Chao, Chao. White Heavy Trails, Epic. O, to to jest za dwadzieścia procent, ale dobra. Nie wa-, w sensie, nie, nie, nie cieszę się tak bardzo jak z tego, ale no, nie, nie można narzekać. Plus piętnaście X P. A ile mi daje ten, ten? Plus siedem, one mi dają siedemdziesiąt sześćdziesiąt X P. Ale to, ile to mi dawało? Co? To mi daje piętnaście X P, a to pięćdziesiąt pięć. To jest lepsze. Co? Ale przynajmniej jak się, jak zobaczę, jak się prezentuje ten trail, bo żeby go nie wykorzystać. O, ładnie, szczerze, fajnie. Fajnie się prezentuje. Reading. Mm. X P, dobra. Da, widzę, to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Wbijajcie do mnie na kanał po więcej takich odcinków. Jutro pojawi się kolejny odcinek z tej serii. E, ja się z wami żegnam. Cześć!